Podczas konferencji programowej Prawa i Sprawiedliwości prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński, mówił o tym, co dzieje się w świecie Zachodu. Polska należy do świata Zachodu. Mówił o dwóch koncepcjach. O koncepcji scentralizowanego państwa unijnego zdominowanego przez Niemcy, do którego to wpycha Polskę Donald Tusk przez swoje nieudolne rządy, i do Pax Americana, czyli propozycji złożonej przez prezydenta Donalda Trumpa podczas Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych, do propozycji dotyczącej wspólnej obrony i dotyczącej tego, żeby nakłady na obronność wynosiły przynajmniej pięć procent P K B, a więc to jest, to są dwie propozycje, które leżą na stole na Zachodzie. I z tych propozycji Prawo i Sprawiedliwość wyraźnie opowiada się za Pax Americana, a rządząca koalicja trzynastego grudnia z Donaldem Tuskiem na czele za scentralizowanym państwem